Podczas święta jeździeckiego był również wątek fabularny z Sabine. Za zadanie dostawałyśmy żetony i ubrania od Sabine. Było wyzwanie skoków, slalomu, pościg i ucieczka. Zobaczcie, jak te wyścigi wyglądały.
Bardzo się boję.
Dobra.
Na Ani, na, na Ani komputerze też będziecie to widzieć, więc...
Trzy, cztery. Mój wyścig też. Trzy, cztery.
O.
Ło, ło, ale ją trzeba gonić. Zobacz, jak ona ucieka. Ty, mój koń tak szybko nie biega po prostu. To jest jakieś szaleństwo. Aż już mi zniknęła z pola widzenia. Nie widzę jej. Mm. U, jaka muza.
Hehe. Ona nie ma ze mną szans. Ja, ja mam swoje zakręty.
Wow, i po mieście się będziemy ścigać.
Widzę ją!
Ja też ją widzę. Wow! Jezu, konia mi podcięło!
Ona już tam zjeżdża na dół!
No widzę właśnie, a tu beczki nas dalej atakują.
No wiedziałam, że to tak się skończy.
O!
Ale czy gra na to pozwoli? O nie, ona tu już jest.
Nawet zdążyła z konia zsiąść. Uuu, ale długo. Daj mi pudło, a puszczę cię żywcem. Przepraszam, puszczę cię wolno. Wymknęło mi się z przyzwyczajenia. Ucieczka przed Sabine. Uciekaj przed Sabine, nie pozwól jej się zbliżyć, bo odbierze ci pudło, ale fajne. Wyścig, yeah, następny wyścig.
Wyścig!
Dawaj, ciśniemy na naszych koniach. Kopytkujemy ile sił w kopytach. Fiu, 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 uciekamy Sabine. Boże, mój koń w ogóle jeździ jakoś dziwnie. Co się dzieje, koniu? Koniu, co z tobą? To pudło cię przerasta chyba. Haha. Trzeba uważać, szybko biec. A patrz, ja oczywiście gdzieś źle pojechałam. Zgubiłam jakąś tą... Nie przejechałam przez coś. Dobra, jeszcze raz.
Na razie mnie jeszcze nie złapała.
Super!
Uważaj, bo potem będzie kostka siana.
Mm. Nie gadaj.
I musi, nie, nie przeskakuj w, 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 w nią.
To co mam zrobić? Tędy. No nie, no znowu mnie złapała.
Dzięki Wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia. Bye, bye!